Siema, z tej strony KaloX, ja witam na moim kanale. Dzisiaj, słuchajcie, jak widzicie, jeżdżę sobie 60, ogólnie sobie przetrząsam, słuchajcie, łąkę pająkiem. Ogólnie jest to oczywiście ursusowe gospodarstwo. <clears throat> No więc co, przetrząsam sobie, słuchajcie, dzisiaj sobie trawę na sianko. Może dzisiaj mi się też udaje zgrabić na odcinku. Nie wiem, zobaczę. Ogólnie tak, rzepaczek wywiozłem i to już na poprzednim odcinku 3000 dostałem. No około 3000, 3,5 chyba. 60 tam sobie druga stoi. No i co, dzisiaj sobie ogólnie to przetrząsam. W kolejnym odcinku będą dalsze żniwa, bo ogólnie prasowanie siana sobie zrobię, jak będę już słomę też prasował sobie, żeby tego dwa razy prasy nie zaczepiać, nie odpinać. Więc sobie dzisiaj przetrząsam właśnie tą łączkę. Może jak zdążę, to uda mi się zgrabić jeszcze dzisiaj. No i co, ogólnie zostawcie lajka i subskrypcję, bądź po 45 subskrypcji. No ja sobie tą 60 do przetrząsania, bo tam dużej siły ten pająk nie potrzebuje, więc sobie tą mogę porozrzucać 60. Ogólnie tak, no 22 tysiące na koncie. Ogólnie tak, co słuchajcie, teraz będę robił? Co teraz, słuchajcie, mam w planach do kupna? Na razie nic. No na razie mam krowy, ale oprócz krów to nic. Krowy chcę kupić, słuchajcie, paszowozu na razie nie. Paszowóz dopiero za jakiś czas, jak będzie tych krówek więcej trochę. I tak, beczkę do wody jeszcze muszę kupić sobie. Ja to tam jakąś wyhaczę jakąś po taniości, albo samemu sobie zrobię jakąś tam z Mausera po oprysku czy coś takiego, nie wiem. Słuchajcie, no ogólnie bizonika nie wprowadzałem tutaj, bo bizonik sobie stoi i czeka na koszenie pszeniczki. Sobie właśnie. Dobra, cyk. O, cyk, oj. Lecimy sobie. Ogólnie tura mam na razie w tej 60 od piątego, bo jak mi nie jest potrzebny, to po co mam z turem jeździć i tylko by mi przeszkadzał. No. Ogólnie, słuchajcie, no powrócik, już czwarty odcineczek jest, po powrocie trzeci, ale już czwarty. Sobie właśnie tutaj lecimy.
I cyk. Tym pająkiem tu troszkę będzie roboty. No i chyba dzisiaj sobie zdążę, chyba że stalerzuję sobie po rzepaczku już coś może. Chyba sobie stalerzuję, bo do grabienia jeszcze będę miał czas. A tak to sobie bym stalerzował, coś już zaczął. Ogólnie obornik będę chciał sobie kupić właśnie, żeby po pszenicy rozrzucić. Tutaj niedaleko jest, tam można kupić sobie właśnie oborniczek, więc może będzie też z tego odcinek, jak wyjeżdżam po obornik. To bym sobie wziął 64 x4, żeby dwie przyczepy i ogień. Do środka sobie troszkę pojeżdżę. Kurde. Dobra. Oj, co mnie tu dziwnie rzuca. No, jeszcze mi tu kilka przejazdów zostało i jeszcze tu 2-3 przejazdki i będzie skończone roztrząsanko. Cyk. I cyk, zawroteczka. I lecimy. Fajnie, szybko, 16 na godzinę jeździ sobie. Ogólnie no teraz właśnie nabyteczkiem, który będzie tutaj, to ogólnie będzie, słuchajcie, właśnie ten, no to kurde, wyleciało mi z głowy, będzie to, a, kosiareczka do podwóreczka, słuchajcie, będzie to, żeby sobie poobkaszać właśnie, bo już długa jest ta trawa wysoka na tym podwóreczku i żeby sobie po prostu powykaszać ją, żeby po prostu takie niezarośnięte było to gospodarstwo. Tu na światło trzeba, widzicie, cień taki, że nic nie widać. Dobra, tu sobie cofnę.
Cyk i do przodu rura. No, ostatni przejeździk tu będzie akurat. No, tu jak troszkę omieszam tam, nieważne. No, jakoś tutaj niech będzie, o. No i chyba dzisiaj sobie to talerzowanko zacznę. Chociaż mógłbym sobie zgrabianko zacząć już. Co by tu wybrać? Dobra, pograbię sobie, zacznę już sobie grabić. Bo już wiadomo, będzie zgrabione i... A potem nie może być czasu na zgrabienie. I wezmę sobie w sumie tą samą 60. Tamtej już nie będę brał. Pająka sobie tu gdzieś zostawię, bo tam pszenicę może będę do spichlerza trochę brał. Dobra, i zgrabiarka. Cyk. I pograbię sobie troszkę i... No, sporowa ta zgrabiarka jak na 60. Ale powinna dać radę. Oj. Dobra. Włączamy. Zobaczę, jak to będzie tutaj szło to zgrabianie. No łąkę mam, można powiedzieć, że sporą. Troszkę, dobra, cyk się 12 godzinę, no fajnie, grabi. Zgrabiarka też nie jest jakoś super nowa. No fajnie też, że ta droga jest moja, tam już ma dojazd ogólnie do pola. Ale to tam się z nim dogadałem i może po mojej łące przejeżdżać. Tam też ma drugą dróżkę. Tamtą też sobie przejeżdża, bo tamto pole chyba też jego, nie wiem. Nie wiem. Tu teraz na tym polu, jak już nie będę miał ogólnie kukurydzy, to tutaj będzie, słuchajcie, ten. Będzie kukurydza właśnie. Jak nie będę miał kiszonki po prostu, to na tym tu będzie polu. Sobie. Tu sobie odgrabię. Od tej rzeczki. Na żaby.
Dobra. Cyk i do przodu lecimy. Jeszcze na raz sobie, albo na drugą stronę sobie zrobię. Dobra, cyk. Fajny pokosik mi wyszedł sobie znów ten pokośniaczek. No tu będą sporawe te pokosy, jakby nie patrzeć. Dobra, ja już sobie będę kończył. No to tak więc zostawcie lajeczka i subskrypcję i ja się z wami żegnam do następnego odcinka. Na razie, cześć!